Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Don't Starve'ika. Lecimy sobie z próbą przeżycia po prostu. Jeszcze brakuje, nie powiem czego. Okej, okej, wiem, wiem, że się przegrzewam. Zdaję sobie z tego sprawę, ale nic z tym nie mogę zrobić, bo potrzebuję lepszego ognicha, tak zwanego jeszcze kamień. Raz, dwa, dawaj. Szybciej. Szybciej. Gdzieś tu na pewno mam saletrę. Saletra jest nieodłącznym elementem mojego życia. W każdym Don't Starve'ie. Szybko. Dobra, lecimy. Ja chcę to ognicho gdzieś tu, żeby mnie, wiecie, nie tegowało. Dzięki. O kuźwa, jak ładnie chłodzi pięknie. Dobra. Robimy tak, zjemy to. I teraz sobie właśnie poszłam te babeczki robić. Mam nadzieję, że je dobrze zapamiętałam, że się je dobrze robi. Będziemy musieli regularnie tutaj y, dodać pali-, dodawać paliwo, żeby się schłodzić szybciutko. No tak, myślę, że jak zejdziemy do czterdziestu, to będzie fajnie, bo tak cały czas mi pachnie mi sałatka, bo ja dam sałatkę na obiad. W ogóle byłam dzisiaj w Biedronce. Moja jakby droga koło mojego domu jest cała w remoncie, więc jest to troszeczkę, dlaczego mi wyszło to, że musi być mięso i... No nic, to ja wpierniczę same te. A masło? czterdzieści zdrowia. No takiego czegoś to ustawa nie widziała, nie? Dobra, e, wpierniczamy to w takim razie. Co ja zrobiłam? No nie. Chyba nieważne, gotuj. To będzie takie naprawdę budżetowe żarcie. E, gotuj. Gotuj! A ja idę szybko. Tak, mój kamień tam został, no. Czy jak żeby inaczej? Z pająkami. Weźmy składaj trochę szybciej. W sumie kamień mogłam zostawić też w lodówce. Dobra, czekajcie, lecimy dalej. Bierzemy to. Bierzemy to. Na pewno mam gdzieś trochę flinta. Ja bym nie miała flinta? Jest, flint patrzy się na mnie gołymi oczami. Gołymi oczami. E, to w... Patyków nie mam? E, ja chcę, czekajcie, z kontrolem. Nie za dużo, bo jak ja wszystko wezmę, to potem mi nic nie zostanie, no. Dobra, już, spokojnie. To. Teraz mogę zrobić to.
Zbuduj. Bardzo się cieszę. Dobra. Super. Nareszcie mamy postęp. Będzie mi chłodniej. A jeśli teraz będę musiała zobaczyć jeszcze tego biedoka, czy jest odpowiednio ten zategowany. No, dawaj, raz, dwa, trzy. Chyba jest dobrze z nim. Ze mną niekoniecznie. Tutaj sobie schowam to. Tam mi ktoś zostawił martwego motylka. Dziękuję temu komuś z całego serduszka. E, o, mogę iść spać. Spać. Nie mogę, bo jest jasno. Po prostu światło się tak krzywo odbija. To, to, co to jest? Dynia? O. Co mi dogasasz, nie dogasaj. Ochłodź mnie. E, siostra? A dobra, bo ona taki ma status. Co to jest? Nie wiem, co to jest. Jakieś resztki dyni. Ty, kuźwa, ta dynia jest więcej warta niż ten. Cała potrawka. Mm, na razie sobie to tu właśnie schowam. Dobra, lecimy. I never really care enough to... Ciekawa jestem, gdzie ja dałam tam ten strażak, ten drugi, wiecie. Dobra, myślę, że jestem na tyle gotowa, że możemy już tam pójść. Mam dwa kilofy. What the fuck? Myślałam, że mi się komputer przetegowuje, a to jakiś spam dzwoni. Podziękuję spamom, nie cierpię spamów, zwłaszcza... Bardzo się cieszę w ogóle, że jest teraz takie coś, takie inteligentne, że nam pokazuje, że to może być scam, scan, whatever. Bo e, ja jak sobie teraz czekam na telefon, na jakąś rozmowę kwalifikacyjną, oni wszyscy śpią. W pizdu musieliście się obudzić, wypinkalać ode mnie. A ty, no tobie czego? Don't touch me, don't touch me. Dobra, ja tu wrócę jeszcze. Ja tu wrócę, spokojnie. Don't touch me. Co jest z tym typem nie tak? Chodź, słoneczko, chodź, tu się możemy bić. Szanse mamy równe w tej chwili. Dobra, czekajcie, ja wracam tu do domu, zostawić wszystkie rzeczy. Też poszłam z pełnym ekwipunkiem, to nie było mądre. Halo, domku. Czekajcie, ja zawędrowałam za wysoko. Hmm. Ta, ta skrzynia jest spoko, ja sobie wszystko mogę wrzucić, wiecie, i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, znaczy nie, tamten kamień. What the fuck I did? Czekajcie, dobra, schowajmy wszystko.
Co mi się nie przyda. A co mi się przyda? Przyda mi się... Patyki mi się przydadzą, żarcie mi się przyda, światło by mi się przydało, nie? Tak myślę. Co mnie tykasz? Teraz to ja chcę skąd... Czekajcie. Shift to jest wziąć. A z kontrolem powinno... O właśnie, połowę mi się powinno wziąć. Tam to wrzucamy. E, te są też w sumie na zdrowie, to sobie zjem. Co ja jem? Przecież mogę iść spać. Nie, widzicie? Tak na mnie to wszystko. Mój móżdżek robi out. Po prostu. Mm, nie lubię spamów. Jakiś numer. Też tak robicie, że googlujecie te numery? A w sumie, co mi szkodzi? Sprawdzę sobie ten numer. Tylko muszę go skopiować, bo mi się nie chce zapamiętywać. Zwłaszcza, że wiecie, jak są numery jakieś niewiadomości. A, nie chcę żadnych wiadomości do spamowskich numerów. Halo, halo. Wyrzuć mi to. Usuń to. Usuń. Ja chcę info. I sobie skopiuję po prostu numer potencjalnego oszustwa. Kopiuj. I sobie wrzucimy. Czyli to numer. Raz, dwa, trzy. C. Wiecie, to znaczy co innego jak wiecie. Nie, nie chcę tego wiedzieć. Co innego jak... Ym, no, głównie ma negatywny, widzę. Co innego, jeśli jest to numer właśnie nieoznaczony jako spam. Co innego, jeśli ja czekam na jakiś telefon, jeśli ma numer początkowy mojego miasta, tylko raz mi się zdarzyło, że czekałam na telefon od lekarza i zadzwonił właśnie, zadzwoniła babka z fotowoltaików. Tak mnie wkurzyła wtedy. Bo wiecie, ja czekam na bardzo ważny telefon od lekarza, a ta se kuźwa dzwoni z panelami, których mamy tak dużo, że za prąd nie musimy płacić praktycznie. W ogóle. Mm, potwierdź wybrane. I tutaj jeszcze jakieś... Dobrze. Wiem, że należy do playa. Bardzo fajnie się dowiedzieć. Odłóż mi tę lampę z góry. Bardzo fajnie jest się takich rzeczy prostych dowiedzieć, bo w sumie nie wiem, do czego miałoby mi się to przydać, no ale dobra, wezmę to. Wiecie, gdzie to dam? Ja wiem, gdzie to dam. To dam do, <laughs> do lodówki. Czy jest tu coś, co jest mi w tej sekundzie niezbędne do życia? Kilofem mogę wziąć w sumie. Tak, to wszystko jest okej. Teraz tak, to do lodówki. To też sobie wsadzę do lodówki, wiecie? O, pięknie. A to to w ogóle do skrzynki. Aha, no to do tej. Fajna jest ta duża. Wszystko mi się tam mieści. Trawka. O nie, biedna trawka. E, ja żarcie potrzebuję. Halo, żarcie. To se zjem. E, Chyba tak będziemy musieli sprawę rozwiązać. Ym, tryb uśpienia na sekundę. Psy. Na sekundę, żebym sobie tylko zdążyła. Gotuj, gotuj. Czy moja siostra tam została? A nie, jest przy mnie, dobra, nieważne. Chodź, Abi się, chodź. Ty sobie tu będziesz egzystować, jak psy idą, psy idą. Przyjdą psy. Ja to szybko przygotuję, żeby w ogóle mi było, wiecie, stać na życie. Dobra, teraz mogę cię. Teraz mogę cię odpalić. I teraz tak, ja sobie lecę tu szybko dorzucić, żeby się ochłodzić i idę jeść. Raz, dwa, trzy. O, tu mam kulki, co mi się psują, a to jestem po prostu inteligentna. Nie wiem co. Dobra, ale już mija dziesięć minut, więc wiecie co? Pieski będą w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia niebawem w kolejnych. Cześć, pa, pa!